Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Bartek Klimas. E, Pochodzę z Częstochowy i jestem tutaj również e, trenerem z kilkuletnim stażem. E, Jeżeli chodzi o samą współpracę z Tomkiem, no zdecydowałem się, ponieważ e, wydał mi się e, bardzo syma- sympatyczną e, osobą, godną zau- zaufania. E, Na początku dzwoniliśmy się na kamerce, także porozmawialiśmy luźno. E, No i relacja, można powiedzieć, e, <laughs> nabrała odpowiedniego e, tempa. Em, Ze strony Tomka czuć e, zaangażowanie, e, wsparcie na każdym kroku. Jeżeli tylko ma czas, to odpowiada na e, pytania, które się e, czasem narodzą. Także jeżeli chodzi o tą kwestię, nie ma żadnego e, problemu. E, Z Tomkiem razem udało nam się wypracować e, jakieś dwadzieścia tysięcy e, zysku. No ale to nie jest wszystko, ponieważ e, no, podopieczni, którzy do mnie dołączyli, szykują się, e, że będą e, przedłużać nadal współpracę. Także e, szykuje się jeszcze <laughs> większy zwrot z inwestycji, także to jest naprawdę zadowalające. E, W przyszłości jak najbardziej oczywiście e, będę chciał e, kontynuować współpracę, jeżeli e, tylko będzie taka potrzeba. No jak na razie mam e, full miejsc, także <laughs> no jak najbardziej udana współpraca. Polecam serdecznie.